Cześć, jestem Łukasz Panasiuk, jestem trenerem personalnym. Do Marka zgłosiłem się o pomoc, aby pozyskać klientów na treningi personalne, ponieważ to było zawsze moim największym problemem. Nie potrafiłem pozyskać klientów na treningi. Długi czas byłem trenerem dodatkowo, byłem również trenerem na etacie, gdzie klientów dostawałem z zewnątrz, aczkolwiek do mojej kieszeni szedł wtedy niewielki procent z tych treningów. Także było moim celem to, aby stać się niezależnym. Startowałem z niewielką bazą klientów swoich. Od Marka chciałem, żeby ta współpraca zakończyła się minimum 3, może 5 nowymi osobami. Cała współpraca wyglądała naprawdę bardzo fajnie. Marek jest taką osobą, która można powiedzieć, że trochę bardziej dba o ciebie niż ty sam o siebie. Takie przynajmniej odniosłem wrażenie. Co tydzień byliśmy umówieni na taką rozmowę telefoniczną podsumowującą zeszły tydzień. Częściej to ja zapominałem o tych rozmowach, Marek zawsze był punktualny. Dodatkowo pisał, pytał, jak idzie, czy potrzebuje pomocy. Często było tak, że tej pomocy nie potrzebowałem. Zdarzało się też tak, że po prostu mam akurat teraz jakiś problem, piszę do Marka, no i zazwyczaj w ciągu godziny, 2 godzin dostawałem odpowiedź i to taką serio potężną odpowiedź, 5 wiadomości głosowych po jednej minucie. I czasem te wiadomości w drodze do pracy odsłuchiwałem sobie nawet 3 razy. Marek dokładnie tłumaczył, w jaki sposób rozmawiać z klientem przez telefon, w jaki sposób rozmawiać podczas wstępnego wywiadu na próbnym treningu, na konsultacji po treningu. Także współpraca z Markiem to przede wszystkim nie jest tylko reklama, jak bardzo często się to zdarza, tylko jest to taka kompleksowa usługa, w której Marek tłumaczy, w jaki sposób rozmawiać z klientami, co zrobić, aby finalnie to spotkanie zakończyło się sprzedażą. Jeśli chodzi o efekty współpracy, w ciągu miesiąca udało mi się zarobić 16,5 tysiąca złotych, także jest to bardzo dobry wynik, którego się nie spodziewałem. Chciałem, żeby ta współpraca się chociaż troszkę zwróciła, z nadzieją, że klient zostanie, a jak widać poszło to naprawdę w bardzo fajną stronę. Obecnie tygodniowo przeprowadzam około 35 do 40 treningów teraz będzie. Liczba potencjalnych klientów, do których udało się dotrzeć, od których udało się tutaj dostać numer telefonu, to jest 100 osób. Na ten moment muszę niestety około 20, nawet ponad 20 osób przełożyć na po prostu kolejny rok, z tego względu, że nie mam czasu, aby się z nimi skontaktować, aby przeprowadzić trening próbny, czy też regularnie trenować, bo mam po prostu zapełniony grafik.
Także ta współpraca, kurczę, równie dobrze mogłem startować od zera i stworzyć sobie bazę klientów, także polecam, po prostu polecam współpracę z Markiem. Na pewno się ona zwróci, wiadomo, że dużo leży też po naszej stronie, ale jeśli chodzi o Marka, tutaj muszę powiedzieć, że on naprawdę robi dobrą robotę. Tyle, ile można, Marek od siebie daje, a to, ile pozyskamy klientów, no to już tutaj zależy w 90% od nas, procentach od nas, no i oczywiście jakiś tam procent to zawsze jest po prostu przypadek.